Travis Scott.
Lecimy!
Sorry.
Jo! Na agencję napadł. Jakie katany.
A, czyli każdy ma po prostu jedną osobę i tyle.
Eminem, kurde, z nowym skinem. Ja pierdzielę. Ale wy widzicie na bieżąco, tak?
Tak.
No to dobrze, bo myślałem, że im spoiler.
No.
Diamencik, chłopie, jako mityk, czaisz to? O kurde. Co tu się dzieje? Troszkę. Ło!
O chłopie.
Ja pierdzielę, ja te... I to jest ta agencja.
Co?
Ło, jest mapa! Ło, ja pierdzielę, oni nie no, Fortnite to jest topka, nie? Jak już gameplay pokazuje, wszystko pokazuje. Pa! Pa to, chłopie! Boogie Dance i... I samochodzik jeszcze Snoop Dogg. I ja pierdzielę. I łodzie pod powrót.
Nice, na to czekałam.
Ja pierdzielę, nie no.
Helikopter.
Fortnite gotuje. Fortnite gotuje.
Grapplerek.
O, i samolot.
Ej, są pompy inne. O, grota. Tam grotto. Joki Eminem. Pa, pa, pa tego.
Mam spaghetti.
Pa, jaki, pa jakie nazwy od minigana pochodzą. Dub, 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 dub. Ja. Ja. O? Juice Fruit Wars! Co ja gadam? Juice WRLD w końcu Fortnite. Najlepszy skin, widzowie. Jeszcze X, X X Tentacion niech dadzą. Ja pierdzielę.